Witajcie na moim kanale Bożena i co dalej. Dzisiaj będzie film techniczny. Popsuł nam się ekspres do kawy DeLonghi PrimaDonna S Deluxe. Mamy go już od 8 lat. Pierwszy raz się popsuł. Co się stało? Gdy robiliśmy kawę, było w filiżance jej coraz mniej. Okazało się, że cała woda spływała do fusów. Więc myśleliśmy, że to po prostu gdzieś się zapiekło, jakiś brud gdzieś coś zakleił. Więc mój mąż próbował to rozkręcić, wyczyścił. Robimy kawkę, niestety dalej to nie działało. Więc muszę poszukać filmów na YouTubie, jak rozebrać dalej ten ekspres. Znalazł takie filmy, więc dlatego my dzisiaj też nagramy taki film, żeby może komuś w tym pomóc. Także dzisiaj mąż będzie to naprawiał. A że jest zdolny, na pewno to naprawi. I dzisiaj w końcu wypijemy naszą ulubioną kaweczkę. No to zaczynamy.
Witam Was serdecznie, z tej strony Roman. Moja żona mnie tu trochę chyba pochwaliła ponad miarę, bo nie jestem ani fachowcem, ani zaznajomiony z tym sprzętem. DeLonghi robi tak ścisłą zabudowę całego urządzenia, że ciężko to w ogóle zdemontować, wydostać uszkodzony element. Zawór mechaniczny, tak to się nazywa, to jest element, który pękł w tym miejscu. O, dokładnie tu leciała woda i zamiast woda lecieć do szklanki, filiżanki z kawą, leciała do zbiornika na fusy. Zamówiliśmy ten element, po 3 tygodniach dotarło, no więc próbuję to zmontować. Nie wiem, czy mi się to uda naprawdę, bo to wcale nie jest taka łatwa zabawa. Maszyna jest bardzo ścisła, zabudowana, także spróbujemy. Może się uda. No. Dzięki filmowi na YouTubie udało mi się to w ogóle rozkręcić, bo ciężko było znaleźć nawet miejsca, w których ona jest poskręcana. No ale udało mi się to rozebrać. Części mam sporo. Wydaje się, że nawet więcej niż powinno być, ale mam nadzieję, że poskładam wszystko do kupy. Nowy element, bardzo podobny, tylko zmieniony kolor. Także 45 funtów cena zakupu. Także no, nie drogo, nie tanio, najważniejsze, że jest. W serwisie nie mieli, więc musieliśmy czekać za dostawą z Włoch. Także przystępuję pomału do montażu, zobaczymy, co się z tego uda.
Także próbujemy to składać. Naprawdę ciasno, miejsca bardzo mało. Węże, wężyki, śrubki, wszystko jest tutaj tego naprawdę dużo. Jeden wężyk dopasowany. Spróbujemy teraz ten mechanizm włożyć. Nie jest to łatwe. Tu nawet nie ma pół milimetra luzu.
Może ustawić tą kamerę inaczej, żeby było lepiej widać.
Jakoś się udało. To jest ten element. Chyba jest na swoim miejscu. Trzeba teraz po prostu czterema śrubkami, dwie tutaj, jedna druga i dwie z boku, jakoś to zmontować. Także na razie będę to skręcał. Odezwę się za chwilę. Składanie tej maszyny jest gorsze jak rozłożenie. Nie wiem czemu, ale tak to wygląda. Tak ciasno, że nie idzie pewnych elementów zmontować. Próbuję dalej skręcać. Miejmy nadzieję, że krok po kroku jakoś dojdziemy do celu. Okazuje się, że w oryginalnym elemencie nie było w ogóle o-ringów uszczelniających. Całe szczęście, że nie wyrzuciłem starego elementu, wyjąłem te o-ringi i przełożyłem do nowego. Aczkolwiek wydawało mi się, że wszystko w komplecie powinno być w całości. No niestety nie było. Prawie bym zmontował bez tych o-ringów. Spojrzałem, że nie ma, no i przełożyłem ze starego. Gdybyśmy to cały czas nagrywali, to niestety by to trwało i trwało. Mechanik z serwisu, gdyby to oglądał, to na pewno by się śmiał, no ale ja to pierwszy raz na oczy widzę. Także miejmy nadzieję, że po złożeniu będzie działało.
Miejsca nie ma, ciężko nasunąć wężyk. Wężyk się mieści, ale niestety moje palce już nie. I dlatego ta trudność. No, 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 prawie, prawie ciut weszło. Oj, cofnęło się. No, no. Albo spadnie, albo się uda. Trochę sobie pomogę śrubokrętem, ale nie chciałbym uszkodzić wężyka, bo będzie znowu ściekło. No to nie jest łatwe. Prosta rzecz, ale ciężkie do wykonania.
No tak prawie 3/4 weszło, ale to jeszcze za mało. Musi wejść do końca. Taka prosta czynność. No, brakuje pół milimetra. Nie wiem, może to zostawię już. Okej. No tak, teraz co tu dalej? Jak to było? Tych części mam tyle. Muszę się zastanowić, co dalej. Chwila przerwy. No, jestem ponownie. Cały czas się męczę. Próbuję to złożyć. Musiałem wrócić do filmu, jak było rozkręcane, bo dawno temu to rozbierałem i już nie wszystko pamiętam.
Teraz ponoć kolej na panel przedni. No, coś nie tak.
Co nie tak?
No, okazało się, że panel przedni musi być najpierw zamocowany, a dopiero potem panel górny. Teraz wystarczy tylko poskręcać te boki i chyba się będzie trzymało. Trochę tych śrubek jest, ale to nie problem. Teraz druga strona. Obrócimy tą maszynę i kolejne śrubeczki.
I jak ci idzie?
No, ciężko, ale mam nadzieję, że się dzisiaj jeszcze kawy napijemy.
No tak.
Tyle czasu czekałem, żeby się napić dobrej kawy i teraz jest szansa, ale czy to zadziała, to ja nie wiem.
Oby.
Wydaje mi się, że ten cały mechanizm podłączyłem prawidłowo.
No ja już piję kawkę rozpuszczalną.
No tak.
Ale jeszcze jest trochę dnia, to mogę jeszcze wypić jedną.
Sporo tych elementów, sami widzicie, to wszystko jest tak szczelnie zabudowane z każdej strony. Pełno tych elementów. Teraz ponoć trzeba byłoby założyć boki. Ten chyba będzie na drugą stronę. Ten chyba na tą. Tu też są jakieś zaczepy. O. To powinno się wsunąć. Czemu nie chce? W dół nie wszedł. Czemu to nie pasuje? Takie to proste, a nie ma chęci.
Coś potrzymać?
Nie. No, udało się jakoś złożyć ten tył, dopasować. Teraz wystarczy go tylko dwoma śrubkami skręcić i powinno być ok. Tak, to by było na tyle. Aha, tu jeszcze mamy ten przód do włożenia i śrubka od dołu. Zaraz to zrobię, ale najpierw trzeba się zająć tym tyłem, bo tu się to jakoś... Tu przychodzi ta klapka do zamykania. W tą stronę, nie w tą. A tutaj to może potem. A tu trzeba założyć teraz zawiaski. Te zawiaski też mają taki patent tutaj, żeby najpierw go może z drugiej strony. Tak. Działa, ale tu jeszcze jest blokada taka. Gdzieś jeszcze był, o, taki elemencik, żeby zablokować, żeby tych zawiasów nie było widać. W tą stronę, w tą stronę nie. No, okazuje się, że chyba się pospieszyłem. Trzeba te zawiasy wyjąć ponownie. I teraz włożyć tą zabezpieczenie tych śrubek. O, W tą stronę czy w tą? O, tak. Tak, tak to ma być. Teraz. Ok. I teraz to. Ola Boga. Ale to nie było łatwe zadanie. Tak.
Czyli co? Koniec?
No, może.
Ale wody trzeba nalać więcej.
Wody trzeba nalać. Patrzę, czy to wszystko pasuje. Wydaje się być w komplecie. Trochę się z tym namęczyłem. Tu jeszcze śrubki brakuje. Już to przykręcam.
To filiżanki już mogę przynieść. Prawie.
Proszę.
Filiżanki mogę przynieść.
No, filiżanki możesz przynieść, zaraz kawy nasypiemy i będziemy działać. Za chwileczkę ciąg dalszy. No tak. Czuję zapach pięknej kawy. Mam nadzieję, że maszyna będzie działać i zdążymy się dzisiaj po 3 tygodniach napić. Także zaraz to uruchamiamy.
Prawdziwej kawki, tak?
Tak, teraz to uruchamiamy i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować.
Filiżaneczki czekają.
Podgrzewanie. A kubeczek trzeba jeszcze podstawić.
Filiżaneczki czekają. Proszę, jedna, druga. Chwila prawdy.
Ha! No, płukanie działa.
Taki dziwny odgłos ma, nie?
No, chyba nie.
Może dlatego, że stoi tak nierówno na tym. A te wężyki nie powinny tam być gdzieś w środku?
Nie, to był stary wężyk, założyłem nowy, a ten przyszedł jako nowy z tym całym urządzeniem, ale go zdjąłem, bo nie mogłem założyć, jakby to powiedzieć, więc użyłem starego. No tak, normalna kawa nie. My weźmiemy sobie kawę Słabą, bardzo słabą i dużą, bardzo dużą.
Bardzo słabą. Bierzemy. Bardzo dużą.
O, dobrze, podmienimy teraz nasze filiżaneczki.
Tak.
Zjedziemy tym na dół i naciskamy dwie kawy.
Ojej.
O, Holender.
Jest nadzieja.
Coś się dzieje. Pytanie, czy kawa poleci. Ola Boga, aż się martwię. No. O jedy, jeszcze nic. <laughs> Normalnie jestem zestresowany. O! Zaczęło. Jedzie, jedzie, jedzie. No chyba się udało. Trochę mnie to zdrowia i nerwów kosztowało. Naprawdę robiłem to pierwszy raz.
Ale weźmiesz swoje witaminki, będzie ok.
O, także. No nadzieja, nadzieja. No chyba ekspres funkcjonuje. Proszę Państwa.
Teraz jeszcze trzeba zobaczyć do fusów, czy tam coś nie naleciało.
O, dwie piękne, duże kawki gotowe. Mamy jeszcze kawałek ciasteczka. Niezdrowego, ale trochę cukru można, jak to się mówi, przy zdrowym organizmie trochę zjeść. Dobrze, wyłączymy jeszcze.
Sprawdź, czy jest... Nie, sprawdź, czy jest w fusach woda.
No, wyłączę jeszcze, niech płukanie się zrobi. Wyłączanie w toku. No, w fusach wody być nie może, bo kawa wyszła, jakby to powiedzieć, należycie. Ale dla pewności możemy zajrzeć.
Niby tak.
O,
Nie ma.
kompletnie suche fusy, także
No, super.
fantastycznie.
Nie. Jak długo się męczyłeś z tym?
Oj, nie wiem, kochanie, myślę, że 2 godziny na pewno mi to zajęło.
No to gratulacje.
Ale całe szczęście, że
Mówiłam, że sobie poradzisz z tym.
no, to nie było takie pewne.
No, urządzenie w użytkowaniu bardzo proste, ale mechanizm dość skomplikowany i wszystko ciasno zabudowane. Tam nie ma miejsca na nic. No, ale udało się. Także dziękuję, jeśli ktoś będzie zainteresowany taką wymianą tego zepsutego elementu, to może to mu to pomoże jakoś. Dziwię się, że to pękło. Pękło w środku tutaj, proszę Państwa, bardzo niewidoczny ślad pęknięcia, także tędy woda leciała i wszystko leciało do fusów. No. Okazuje się, że po wymianie wszystko gra. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.